Największe zagadki ataku dronów białoruskich partyzantów na rosyjski samolot pod Mińskiem. Jakie pytania pozostają po tej operacji? Gdzie jest rosyjski samolot uszkodzony przez białoruskich partyzantów, a także ile w Białorusi jest podobnych osób gotowych za pomocą podobnych operacji obalić reżim Łukaszenki i przywrócić państwo prawa. Dzisiaj opowiem Wam o tym, a na końcu wideo zapodam jedną czy dwie zagadki dotyczące ataku dronami na samolot rosyjski A-50 na Białorusi. Będziecie mogli samodzielnie na jedną z nich udzielić odpowiedzi, najlepiej tutaj pod tym wideo w komentarzach. Również opowiem o tym, co się dzieje teraz z tym samolotem, gdzie on jest i jak długo nie wróci do służby. Nazywam się Siarhiej Pieliasa, jestem Białorusinem mieszkającym w Polsce od ponad 23 lat. Pracuję jako dziennikarz telewizji Belsat, prowadzę cotygodniowy międzynarodowy program analityczny, również robię filmy dokumentalne. Najnowszy film Migranci Łukaszenki, który zrobiłem wraz ze swoim kolegą Antonem Cieleżnikowem. Możecie sobie obejrzeć, tutaj w opisie znajdziecie do niego link. Niektórzy z Was mogą mnie pewnie kojarzyć z komentarzy dla polskich mediów. Ja zdecydowałem się, że założę ten kanał na YouTubie, ponieważ dostrzegłem, że mimo dużej liczby ekspertów, analityków, którzy komentują białoruskie sprawy, ukraińskie, jednak jest trochę nieścisłości, więc stwierdziłem, że ja, jako Białorusin mieszkający w Polsce, wyjaśnię je i tutaj u mnie na moim kanale znajdziecie coś więcej niż w telewizjach, a także u innych youtuberów Polaków. Podsumujmy więc najważniejsze informacje o ataku białoruskich partyzantów na rosyjski samolot A-50. Ja opowiedziałem już o tym na gorąco następnego dnia po tym ataku. To wideo możecie znaleźć u mnie na kanale, to jest przedostatnie wideo. No więc od rana 26 lutego mieszkańcy miejscowości w okolicy lotniska Maczuliszcze na południe od Mińska słyszeli wybuchy i zaczęli pisać o tym w czacie lokalnym, w komunikatorze Telegram. Te wiadomości zostały usunięte, były usuwane. W okolicy pojawiły się uzbrojone posterunki, sprawdzano samochody. Na przejściach granicznych, w tym na przejściu granicznym z Polską, na ostatnim przejściu działającym w Teryspolu, wzmocnione kontrole graniczne. Milicja zaczęła odwiedzać droniarzy. W całym kraju zaczęły być odnotowywane zatrzymania obywateli przez milicję.
Najwyraźniej szukali sprawców operacji, wskutek której uszkodzono rosyjski samolot A-50. W drugiej połowie dnia inicjatywa białoruskich funkcjonariuszy, byłych funkcjonariuszów resortów siłowych, inicjatywa BYPOL, poinformowała o tym, że odbył się taki atak, wzięła na siebie odpowiedzialność za atak na rosyjski samolot. Następnego dnia, w poniedziałek, Łukaszenka zebrał szefów resortów siłowych, mówił o dyscyplinie i jeszcze następnego dnia poleciał do Chin. Pojawiły się pierwsze zdjęcia satelitarne Maxar, na których mimo tego, że zdjęcia są dość rozmazane, niewyraźne, to widać dwa niewielkie, co prawda, uszkodzenia dokładnie w tych miejscach, o których mówił szef BYPOL i generalnie BYPOL. Chodzi o taki specyficzny radar wyglądający jak grzyb pośrodku samolotu, on został zaatakowany, a także przednia część samolotu. I to widać było na tych zdjęciach. Reżim Łukaszenki, propaganda, media milczały przez kilka dni, trwała konsternacja. Następnie wiceminister spraw zagranicznych Białorusi powiedział, że ta informacja o ataku jest fejkiem. Wieczorem reżimowa telewizja pokazała nagrania z samolotem A-50, który jeździł sobie po lotnisku, nie latał. Wszystkie nagrania zostały wykonane w ciemności. Żadnego nagrania nie było pokazanego z góry samolotu, tam właśnie, gdzie dokonano tego ataku na radar i przednią część. I mimo tych prób ukrycia tego incydentu, tego ataku, widać było w przedniej części samolotu, przepraszam, w przedniej części radaru ciemne plamy, których wcześniej nie było. Łukaszenka ciągle przebywał w tym czasie w Chinach i przy jego powrocie pokazano nagranie na kanale Telegram Pół Pierwszego, to jest jego służba prasowa, pokazano nagranie, na którym widać samolot A-50 latający w niebie w eskorcie myśliwców. I buńczucznie ogłoszono, że oto dowód na to, że samolot nie został uszkodzony, a eskortuje Aleksandra Łukaszenkę wracającego z Chin. No więc teraz konsternacja po drugiej stronie, ale okazuje się, że było to ściema. Tak, samolot latał, ale znowu nie został on pokazany z góry, tylko z boku, z tyłu, wszystkie ujęcia oprócz górnych, tak. Prawdopodobnie samolot naprawiali w ciągu 3 dni, zanim mógł wylecieć, i poleciał, tak, opuścił teren Białorusi. No wydawało się, że to jest porażka, ataku nie było, tak. Lata samolot, no więc nie ma ataku, tak. Tutaj BYPOL wyciągnął asa z rękawa. Opublikował pierwsze nagranie, na którym wyraźnie widać, jak dron siada na samolot, ląduje na radarze, prowadząc rozpoznanie. Następnie ukraińskie media opublikowały drugie, podobne nagranie, ale inne.
I w obydwu drony siadają na różne części samolotu, właśnie te, które zostały później atakowane. Przypomnę, że akurat chodziło o dwa miejsca. Drony zaatakowały drony typu DJI. To są zwykłe amatorskie drony, w Polsce kosztują nieco ponad 5000 zł. Do ataku wykorzystano ładunki o wadze około 200 gram każdej, a także dołączono do tego po 200 kulek metalowych, żeby wzmocnić jakby efekt tego ataku. Czy po takim ataku samolot może latać? Okazuje się, że tak może. Ja specjalnie skontaktowałem się nieoficjalnie poprzez pośrednika z inżynierami z jednego z dużych ukraińskich zakładów lotniczych i tam inżynierowie potwierdzili, że partyzanci, mając tak mały, słaby ładunek, wybrali cele bardzo precyzyjnie i zawodowo. Wiedzieli, co atakują, tak? Nie mogli zniszczyć samolotu ani poważnie go fizycznie uszkodzić, więc uszkodzili najważniejsze elementy, bez których ten samolot A-50 staje się zwykłym samolotem transportowym Ił-76. Więc traci swoje możliwości techniczne, które pomagają naprowadzać rosyjskie uderzenia rakietowe na cele w Ukrainie. Według Aleksandra Azarowa samolot będzie naprawiany przez 6 miesięcy. A skąd wiemy, czy faktycznie on jest naprawiany i dotarł do tego zakładu? I tutaj dziennikarze niezależnego portalu Zerkalo przeprowadzili niesamowitą akcję. Dziennikarka białoruska zadzwoniła do zakładów lotniczych w Taganrogu, przedstawiła się, że jest pracowniczką lotniska w Maczuliszczach i dzwoni, żeby sprawdzić, czy samolot, który wyleciał z Białorusi, dotarł szczęśliwie do Taganrogu. Tam naiwni Rosjanie potwierdzili, że faktycznie samolot A-50, który wyleciał z Białorusi, dotarł do Taganrogu i nawet potwierdzili jego numer 43. Ten numer wyraźnie widać na kilku nagraniach. Więc mamy potwierdzenie, że samolot poleciał do naprawy w Taganrogu, a więc został uszkodzony. Kto tego w ogóle dokonał? Kim są ci partyzanci? Na Białorusi od kilku lat jest organizowany tak zwany plan Peremoga przez inicjatywę BYPOL. Do niego zgłosiło się według BYPOLu 200 tysięcy osób. Liczba duża, trudno w nią uwierzyć. Według Aleksandra Azarowa wybrano do tego planu 10 tysięcy aktywnych uczestników. No ta liczba już jest bardziej realistyczna, choć i 200 tysięcy wydaje mi się prawdopodobną po tym, jak zobaczyliśmy setki tysięcy Białorusinów na ulicach w 2020 roku. Nie wydaje mi się, że to jest zawyżona liczba. Partyzanci na Białorusi, dywersanci działają od początku wojny. W pierwszych kilku tygodniach przeprowadzili ataki na kolei, niszczyli sprzęt kolejowy po to, żeby spowolnić ruch rosyjskich pociągów. Również cyberpartyzanci atakowali Systemy sterujące ruchem na kolei. Wskutek tych ataków spowolniono ruch rosyjskich wojsk, które uderzały na Kijów. To pomogło Ukraińcom obronić swoją stolicę. Zatrzymano około 40 osób. Kilka tych osób, kilka czy kilkanaście skazano. Te wyroki są bardzo duże. Od 14 do 23 lat więzienia. No i teraz przejdźmy do tych zagadek, do tych pytań, które zapowiedziałem na początku. Największa zagadka według mnie to polega na tym, że lotnisko Moczyliszcze, wojskowe lotnisko znajduje się w strefie zakazu lotów dronami, tak? No więc w jaki sposób dron cywilny, zwykły dron DJI i nawet kilka takich dronów przebił się przez tą strefę, gdzie zwykle drony uderzają się w niewidzialną ścianę, tracą swoją sterowność, opadają, spadają, nie mogą dotrzeć na lotnisko. Ja mam swoją odpowiedź, mam swoją wersję, ale jestem ciekaw, co wy o tym myślicie. Więc jeśli macie swoją wersję, dlaczego dronowi udało się dotrzeć na lotnisko, piszcie w komentarzach. Jestem ciekaw waszych wersji. Drugie pytanie, druga zagadka polega na tym, czy istnieją nagrania ataku. Według mnie tak. Najprawdopodobniej są nagrania ataku. Po pierwsze, ponieważ mamy nagrania rozpoznania, no to być może nagranie ataku jest. Technicznie jest to możliwe, tak? Aleksandr Azarow tego nie wykluczył, enigmatycznie mówiąc, że wszystko w swoim czasie, więc no, poczekamy, aż BYPOL opublikuje to nagranie. Według BYPOL ta inicjatywa pracuje obecnie nad kolejnymi dywersjami przeciwko rosyjskim obiektom wojskowym na Białorusi, a także kolei. Najprawdopodobniej te operacje mogą być przeprowadzone w sytuacji, kiedy Rosja zdecyduje się na kolejny atak lądowy z terenu Białorusi, co obecnie jest mało prawdopodobne przez to, że Rosjanie po prostu nie mają sił do takiego ataku. Na tym dzisiaj pozwolę sobie skończyć. W następnych filmach opowiem o innych sprawach, problemach dotyczących Białorusi, dotyczących udziału reżimu Łukaszenki w wojnie przeciwko Ukrainie. Będę regularnie co kilka dni publikował tutaj swoje wideo o tym, co się dzieje na wschód od Polski. Proszę, dzielcie się nimi, podpisujcie się.